Ta wojna nie wygasa nawet po końcowym gwizdku.
Nawet teraz jeszcze coś się dzieje gdzieś tam na boisku.
No, szanowni państwo, co dzieje się teraz pod stolikiem sędziowskim? Bardzo wściekły jest Julen Aginagalde. Czy to się skończy jakimś wykluczeniem dla skrzydłowego Wisły Płock?
Ja wiem, że ty pewnie się z nią nie do końca zgodzisz. Jak to odbierasz?
No nie, no według mnie był ruch bramkarza, poza tym ta piłka nie była kierowana na twarz, tylko nad głowę i dostał gdzieś tam w okolice, może delikatnie czoła, nie wiem.
Ciężka sprawa do interpretacji, stąd też sędziowie długo się zastanawiali.
Michał Daszek większość meczu oglądał w samotności. W Kielcach jednak zwyciężył sport. A takie akcje w Świętej Wojnie też chcemy oglądać po obu stronach. Fenomenalnie do wyrównania doprowadził Paweł Paczkowski. Tarabochia teraz, no świetnie zagrał Marko Tarabochia. Taka była właśnie Święta Wojna, pełna walki i znakomitych zagrań, ale po kolei.
Jak nie ma żadnego głośniczka, co nie? Żeby było coś odpalił.
W jakich kolorach koledzy gracie? Bo niebieskie, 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 a bramkarze czarne. Do zobaczenia. Już wypisałeś?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie ma, kurwa, co to jest?
Trzymało na dole i trzymało u góry. Zawsze jakieś dodatkowe zabezpieczenia, ale no nie wiem, może być trzyma. Obawiam się, nie, tak. Tylko tej sytuacji się obawiam, że będą grali i w tym momencie na przykład spadnie ta pleksa.
Normalnie, no, jak to leci. Musimy kombinować.
Musicie porozmawiać minutę później.
A dlaczego?
No tam idziemy.
Dobra, Marek jest. Mamy gdzie iść?
A dlaczego?
Tak?
Tak, może też. Halą.
Nie, ja halo nie lubię.
Ale ty chcesz, tak? No dobra, my jesteśmy gotowi.
Prawda jest taka, że oni też byli mocno już zmęczeni dzisiaj z siłami.
Ja mam nadzieję, że dzisiaj chłopaki jeszcze przeszli, nie? Tam co nie to.
Jeszcze nie ma jakiegoś wielkiego problemu z siłami. Wiadomo, że to jest tam trochę końcowa i tam odczuwają, ale nie jest tak, że oni leżą na ziemi kompletnie. Dadzą radę, tylko wiesz, wyzwanie, oni też potrafią grać, nie? No i grają u siebie. Natomiast mam nadzieję, że wiesz, to będzie fajne dla widowiska, żeby nie było to takie skromne, ale my jesteśmy przygotowani, także będziemy też.
Dzień dobry, panie Piotrze, gratulacje.
Również, wszystkiego dobrego.
Wymarzony początek dla Wiślaków.
Ależ szczęście mieli teraz nafciarze, ale w bramce no, zaimponował teraz Filip Ivić. Zorman. Jurecki, jest pierwsza bramka Michała Jureckiego po powrocie, po kontuzji. Zorman, sam fantastyczna akcja Słoweńca. Najpierw pokazał, spróbował podać do Aginagalde. Na to się być może nabrali nafciarze i udało się zdobyć bramkę ze środka.
Ale co ważne, i Zorman podchodzi na 7-8 metr i on tam dopiero zaczyna obserwować, co się dzieje w szeregach obrony.
Kolejny remis po 8. Akcja profesorska Zormana i Aginagalde. Teraz Filip Ivić w fenomenalnej interwencji zaczarował defensywę płocką Uroš Zorman. Baczkowski, jest już 15. trafienie Kielczan.
A jak on się zachowuje? Jak on się zachowuje? On do mnie mówi.
Za te pretensje do arbitrów żółty kartonik dla Talanta Dujszebajewa. Sytuacja nafciarzy jest już no, nie do pozazdroszczenia. Historyczna, bo pierwsza w tej nowej formule Superligi Święta Wojna dla Vive Tauronu Kielce.
Na pocieszenie dla nafciarzy graczem meczu został Dima Żytnikow. Nieszczęście spotkało niestety Michała Jureckiego.
Michał jest w szatni, Michał ma zabandażowaną rękę. Z tego, co słyszałem, to niestety jest to, miejmy nadzieję, że to nie będzie prawda, ale złamanie.